Aha, dobra! Nie wnikam, X D LOL!
I tu jestem, cześć, jeszcze raz witam. Dobra, zacznijmy sobie od Northridge. Nie wiem, co to za mapa. Zrobimy questa na Northridge. Pod snajpę zagramy. Dobra. Jadymy. Z questów mamy się po prostu udać tu. Także zbyt skomplikowanie nie jest. A nie, jeszcze tutaj. Search and search six. Czyli ciuchy trzeba przeszukać różne. No dobra. Gracz. Sracz. Ssacz. Dobra, tu idziemy szukać kurteczek. A w te wakacje można by zacząć R D R-a w sumie. Ktoś tu był. Rozpoznaje po zwłokach. No ale tu pewnie wszyscy doświadczeni. Większa bitka to jest na tych, tych, na armorach. W sensie tam na tym, na magazyn, nie wiem jak się to zwie. Magazyn, ten bunkier. Jak zwał, tak zwał. O, gracz, kur... gracz. No pokaż się. Nie, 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 nie. Zwierzyna mi ucieka. Cholera jasna. Się złożył jak parasol na plaży. Ale gówno, łajno. Tfu. pięćdziesiąt ka broń. Szkoda, szkoda naboi. Na granat trzydzieści ka kosztuje. Engine osiem siedem. Chłop siedem lat starszy ode mnie. Ojej.
Gucio, a nie myślales, żeby zagrać w Grayzona?
Nie jest dobrze.
Masz to na Steam i podobne do Tarkowa i lepsze od areny.
E, nie. Nie słyszałem o tej grze. Nie wiem, jak mam mieć na Steamie. Raczej to gram. Przyjemnie mi się to gra. Za słaby na Tarkowa jestem, mam wrażenie. W sensie się gubię za bardzo tam. A tu jest git, tylko kurde, no trochę tych botów jest, przyznam. No i tu jest masa quality of life, w sumie, których niekoniecznie Tarkov ma. Największym tar- bossem dla mnie w Tarkowie. Skurwiel Mosiniarz. Tylko skąd... Ja pierdolę, nie widziałem skąd! Kurwa! Nie no, ale przyjemna jest arenka, to szybkie girowanie, bardzo przyjemna gra. Ty, gdzie jest quest główny? O ja pi... Ile dymać trzeba. Bo to w kilku lokacjach mogę znaleźć. Mogę znaleźć to... A w sumie se pójdę na safe. Jak jestem blisko. Albo kurwa, nie idę na ten safe. Chwila, idę jednak na questa głównego. Tylko tu jest quest główny niby jeden, ale to w kilku lokacjach można. S Village, Savage Plant in Northridge. A te dwie lokacje. Idę. Czy próbowałem Trenbolon? Nie. Nie próbowałem Trenbolonu. Ty, a może na kampę bym to kurde zagrał. O!
Ale to jest ten. To jest skawik. No jeszcze fajeczkę bym zapalił na skałce leżąc. Kawkę pijesz, fajeczkę palisz. O skurwysyny. Ten zoba jak... Kur... Ale ubrany. Dobra, chyba walimy. Gardy, pierw eliminacja w hedzika. Tylko nie wiem, czy one mnie stąd zauważą. Jak mnie zauważą stąd, to unlucky troszkę. Wolałbym, przyznam, bossa z odległości ściągnąć, aniżeli podchodzić na mele ze snajpą. I czemu w takiej lokacji dobrej nikogo nie ma? P V E jest kampienie, jest herbatka, jest gracze, brak adrenalinki, brak. No ja nie będę strzelał, jak on tak biegnie. Ale to jest boss. Jak ty go słyszysz? No jest to poniekąd poje... Też zauważyłem, że w tej grze niesamowity... No stój! Tylko czysty strzałek będę miał, oddaję, który jest gwarancją zabicia. To był boss? Czyli ten boss dla tej mapy jest unikalny, a ktoś powiedział, że boss na Northridge jest popierdolony. Czyli tylko ten boss na Northridge może być, czy jeszcze jakiś boss może być na Northridge? Chyba że tą, tego słabszego trafiłem, czy coś. Dobra, idziemy tam. Trzeba lód zebrać. Może się tu zbyt długo nie trzymajmy. Zludźmy bossa. Enemies ahead. Ale ładna broń. Kurde, jaka śliczna, jak ona ładnie wygląda. Fajna. Ale plecak ma. A, Riga też dobrego ma. Kurde, no dobrą ma klatę, ale że nie mam miejsca na to wszystko. I am... To granat mnie najebał, czy on? Doładowywał. Jak... Kurna no. Ten granat, granat go ocalił. No ładnie mu też siadło, przyznam. Nie trafiłem go nawet raz. Po mocnym myśleniu doszedłem do wniosku, że podpórka sam problemu nie zlikwiduje całego, co mam. Więc nowy blat. Niby ma działać. Nie wiem, widać? Działa? Tylko ja nie wiem, nie wiem, czy to nie jest za szybko trochę, że to nie zapier... czy to nie zapiernicza jakoś za szybko na monitorze. I przez to się nie można gierce skupić. Ale średnio widać go na ekranie? Jak to? Jak średnio widać na ekranie? Chuj, nie gracz chyba jednak trollował. Nie no, skaw to jest. Wyłącz to? Co wyłącz? A, za szybkie jest, tak? O skur...
Muszę przeładować broń. Ty, trzech ich tu jest. Dobra, oczyszczę sobie może pierw to. A nie zmniejszyć trochę te... Nie zmniejszyć trochę? Ty to gracz chyba. Co oni tak kurczę? Jakby, bo, jakby jakaś obstawa to była, czy coś. O, dziękuję. Ty to zmniejszyć to, czy zostawić jak jest? Mogę zmniejszyć, mogę spowolnić, żeby tak nie zapierniczało. Troszkę zmniejszę może. Mogę kolor też zmienić, żeby na przykład, nie wiem... O kurwa, nie wiem, który był. Oj. Ojkar. Szare dobre było? Takie? Bo ja nie widzę tego, kurczę, ja nie widzę, więc bazuję na tym, co wy mi napiszecie. Dobra, zostawię tak, jak jest standardowo. Tu jest trail jakiś. Widzę, zakładka trail jest. Dam ją na zero. Dałem na zero, a teraz dam na maksa. Nie wiem, co to robi. Albo nie, teraz dam na połowę, a teraz dam na maksa. To chyba ogon jak długo zostawia, czy coś. Dobra, jeszcze trzy jakieś sweterki zwrócić. O, radio militarne. Nice. Tak coś słyszałem, że coś tam się działo. Raczej to bot nie był. Skawik? No gdzie? Kurwa, zoba jaki waleczny był. Zoba. Nie chodzą skawy. Oj. Nie chodzą skawy w takich hełmach. Tak coś usłyszałem. Gdyby nie ten szmer, bym się wyjebał pewnie, a tak to, to ten dźwięk, co wydał, to dał taki tryb awarenessu. Helikopter helmet. Tier cztery. Dawaj, zakładamy. O kurna, jak ja słyszę dobrze. Co to za brońka? dwieście pięćdziesiąt tysięcy A K dwanaście. Energy drinki ma. O chuj mu tyle tego. Dobra, jakiś bacz, karp, pyk, pyk. sto dwadzieścia k za riga. Uhuhuhu. Dobra, to sto czterdzieści k za hełm. Matko jedyny, ile to pieniędzy. Dobra, jest git. Ty, czemu ja nic nie widzę? Dobra, idziemy dalej. To był gracz, jak co. Ale wydaje mi się, że on pestkował we mnie. W momencie, jak on by miał full auto, to raczej by mnie zniszczył. E, jeszcze muszę polutować ciuchów trochę, a save jeszcze jest. A, tylko ten save chyba już otworzyłem. Spać mi się chce, ale jak pójdę spać, to będę miał mniej wolnego przed robotą. No ale człowiek musi spać. No to... Skawiu, ska, skawiacz.
Chuj. Idę po niego zaraz. To był skaw? Raczej nie. Ale to też nie był nick dobry. To jakiś bambiniarz to chyba był. Wiecie, co by teraz siadło? Ten item, który pokazuje, jak daleko jest przeciwnik. Ten zielony, ten radar taki. Tam sobie go namierzył. To jakiś pampers chyba założony strzelił i nawet się nie pofatygował pobiec ani... Znaczy w sumie jeszcze nie wiadomo. Gdzieś jest, lecz nie wiadomo gdzie. Ja pier... Jeść, pić! Mi daj. Troszkę panika się zaczyna przez brak picia. O ja pier... Kłodzko. Wkurza mnie ten, co mi snajpą wali. On ma jakieś ammo tragiczne, ale nie wiem, skąd strzela. Jest dobrze schowany. No nie widzę. Ej, Tarzan. Nie jestem Tarzan. Bąbel na ekranie pokazuje dokładnie, gdzie... Nie dokładnie, ale pokazuje, gdzie patrzę. Gdzie moje gałki oczne aktualnie powędrowały. O, co to? Misję mam. Go to Beekeeper's hut and if possible search through all the cases here. Nie mam czasu. Zajęty jestem. Co idzie tak wolno i tak... Ja mogę powiedzieć, kto. Bot. Alerta! Ślimak, ślimak, pokaż rogi. U. Nie wiem, która opcja jest. Chuju ty. I tak by się mój run zakończył. Przez wesołego szczurka. Dobra, szczerze to nie mam czasu za bardzo. Mam cztery minuty. Szkoda, że nie zrobię tego questa, ale to zrobimy go następnym razem. Zawsze luty i attachmenty z broni często są dużo warte. Okej. Dobra. Idziemy na drugą część questa. Nie no, to był gracz akurat. Bo widać było, że spanikowany, że zatrzymał się i nie biegnie dalej. Boty biegną dalej, jak dostaną. To był gracz. Żartuję, to był skaw tej lokacji. No to był skaw, no bo jak bot biegł i powinien, powinien raczej strzelić do mnie. No, dużo skawów. Jeden z prawej, drugi tu. Nie no, to są skawy. Czego ja się kurwa boję? Jadymy do przodu.
Masz, powąchaj nóż. A ona jest z, z teammate'em, tak? Dlatego została obalona. Dobra, to nie dobijam. Niech się wykrwawi. Chyba że jej ktoś pomoże. Windows od paru tygodni odpiera hakerskie ataki przeprowadzone przez tak zwaną dziką A I, stąd te lagi. Wyczuwam w tym zdaniu myśl MacKylera. Ażbym zainstalował tego SzpontoS-a i zobaczył, co będzie chodzić na nim, a co nie będzie chodzić. Zobaczyłbym, ile F P S-ków w Valo będzie. Tylko pytanie, kiedy będzie instalka jakaś, żebym mógł zainstalować ten system. Jest tu gracz jak... To gracz. Tak mi się wydaje. Nie, no to nie jest gracz. Skawy tak zgrupowane chodzą? Kurwa. Aha.
Nice flash, fucking idiot.
Trzech. Kurwa, ile ta hitów musi przytankować? Tyle razy go trafiłem. Cztery hity ze złotego ammo dostał. Ja już myślałem, że on jest praktycznie martwy. Czemu? E, bo drugi chłop dojeżdżał. Ja myślałem, że jest martwy. Trafiłem i odwróciłem się od razu. Jasny gwint, a on mnie w sekundę zabił. Eee, jasny chuj. Czemu w nogę mu strzelasz? Gościu, on skakał, wszystko robił. Shift, skakanie. Nie wiem, tyle razy go trafiłem. A już go wcześniej trafiłem. Wcześniej go trafiłem. Na rękę urwałem mu. Klata, klata czarna. Cztery razy go trafiłem, ja mu ledwie co zrobiłem, ale popierdolone to jest. Dobra, ścigamy jakiegoś respa na szybkości. Gdzie jestem, gdzie jestem? To się wylosowało daleko. Tylko gdzie tu schódki jakieś, albo zejście do jakiejś komórki, czy cholera, gdzie to? Ileż roboty.
Zadyszki dostaniesz. Ktoś sprintem tu biegnie. Czemu grasz Tarkowa na boty zamiast grać w Tarkowa na graczy? Nie gram w Tarkowa. Cały serwer tu idzie? Uważaj, Guciu. Nie idą. Co miałem zrobić? Zrobiłem. Teraz czas na ewakuację. Sracz, nie gracz? Nie, no to był gracz akurat. No na pewno był gracz. Urna, pa, czerwony, ale gówno. Tyle granatów napakowane. O, moja broń. Tylko na skinku, fajna. E no co jest, kurwa? To już któryś raz tak mam, że mam celownik na chłopie i, i przez to, że lufa jest za blisko ściany, to nie leci. Dobra. Ja ciuszki zlutuję, zanim się wywalę. Może tak zróbmy pierw. I karty do grania. Kto gra w karty, ten ma łeb obdarty. Tak mówiono kiedyś. Dobra, idę. Nara. Quest zrobiony. Ty, w sumie to zrobiony? Czy mam pięć na sześć? sześć na sześć. Place a letter on the second floor of the Beekeeper's Hut. A co to? Beekeeper's Hut. Ja pier... Muszę dojść kawałek. Jeszcze jeden. Bocik. Jest tu skitrany gdzieś. Słyszałem dwie pary butów, nie jedną. Niech diabeł we mnie wejdzie. Nie. No jest, tu no siedzi pewnie gdzieś za winklem, tylko się pokaże, dostanę z jakiejś gówno broni serię w łeb. Dobra, chwila, na dźwięk zagramy chwilę. Aha. A! Kurwa, to gracz był i chciał lutować sejfa, ja go chyba uwaliłem, tak? Nie. Kurwa, misklik. No i chuj, i wie o mnie. Boty, kurwa, boty, wszędzie boty, co ich tyle tu? Ja pierdolę, to skaw i se granat rzuciłem. Kopertę. Quest zrobiony. I teraz co wy chcecie ode mnie? Chyba nic, chyba zrobione wszystko. No to w teorii można ekstraktnąć. Pierwszy ekstrakt dziś będzie. Czy tam drugi? Pyk, pyk, pyk. Jest teoria, że ping spada, jak graczy na sesji już nie ma. Jak kliknę sell, to sprzeda plecak czy itemy w plecaku? Ty czekaj, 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 że za całość dwieście cztery ka dostanę tylko? Przecież sama klata jest warta w piździet. A jak naprawię, to mogę to sellnąć? Dobra, to już chyba bardziej uczciwa cena, co? Dziękuję za uwagę.